Witam serdecznie, moi mili. Z tej strony Dawid z kanału Prowadzi mnie Bóg. Kochani, tak czytając sobie końcówkę drugiego listu Piotra, znalazłem kilka bardzo fajnych, motywujących, takich motywacyjnych, budujących fragmentów. Wersety z rozdziału 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ukórzcie się więc pod mocną rękę Bożą, aby was wywyższył czasu swego. Wszelką troskę swoją złóżcie na Niego, gdyż On ma o was staranie. Bądźcie trzeźwi, czuwajcie. Przeciwnik wasz, diabeł, chodzi wokoło jak lew ryczący, szukając kogo by pochłonąć. Przeciwstawcie mu się mocni w wierze, wiedząc, że te same cierpienia są udziałem braci waszych w świecie. A Bóg wszelkiej łaski, który was powołał do wiecznej swej chwały w Chrystusie, po krótkotrwałych cierpieniach waszych, sam was do niej przysposobi, utwierdzi, umocni, na trwałym postawi gruncie. Jego jest moc na wieki wieków. Amen. Wspaniałe słowa, moi drodzy, instrukcja, ogólne napomnienia. Masz wahania, nie wiesz jak masz żyć, nie wiesz jak sobie radzić w tych obecnych napiętych czasach. Siedzimy na minie, moi drodzy, taka jest prawda. W tych oto raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu wersetach wskazane zostało, jak mamy żyć. Mamy się przede wszystkim ukorzyć, czyli nabrać pokory. Nabrać tej pokory. Mamy się uniżyć, nie wywyższać, jacy to my nie są, kim my to nie jesteśmy, co nie potrafimy, ale mamy ukorzyć się pod mocną rękę Bożą. Jaką mocną? Gdyż Jego ręka to wszystko uczyniła, co nas otacza. Jego ręka. Nie jakiś boom, nie wiadomo skąd się wziął też ten boom. No bo jak powiedzieli nam, że samo z siebie, tylko Jego ręka uczyniła to wszystko. O ileż wspaniały, potężny i wszechmocny jest ten, który to uczynił. Jego ręka to wszystko uczyniła. Pod Jego rękę mamy się ukorzyć. Nie straszne nam będzie to, co się będzie działo. Nie straszne. Nie z Bogiem. Gorzej bez Boga. Ale nie z Nim. Wszelką troskę swoją złóżcie na Niego, gdyż On ma o was staranie. Ma o nas staranie, moi drodzy. Jestem pewny, że nie jeden z nas doświadczył w swoim życiu pomocy Boga. Oczywiście są świadectwa, jest tego w sieci mnóstwo, na YouTubie, na poszczególnych stronach, gdzie Bóg naprawdę leczył tych chorych, wspomagał cierpiących. Oczywiście nie osobiście, ale przez innych, przez braci i siostry wierze. Ale to Jego moc, Jego duch.
On ma o nas staranie. Ilu z nas jest świadoma tego, że mamy co jeść? Mamy dach nad głową. Ci, co są świadomi i nieświadomi, to jest pomoc naszego Boga, staranie naszego Boga. Względny pokój, który jeszcze jest, bo gdyby nie ta pomoc Boga, moi drodzy, wierzcie mi, że szatan nas wymordowałby już dawno temu. Dawno temu, w ciągu kilku dni. Jemu by potrzeba było kilka dni. I zrobiłby to dawno temu, dlatego nie mówcie mi, że Bóg nie ma o nas starania, bo ma. To dzięki niemu wstajemy, budzimy się, otwieramy oczy, zasypiamy, zamykamy je. Mamy bezpieczną noc, sen. Ci, którzy mieli kontakt ze światem duchowym, wiedzą, że nie do końca tak jest, że ojejku, ci, co byli uwikłani w narkotyki, nawpuszczali poprzez te furtki demonów do siebie, wiedzą, że niekiedy z tą spokojną nocą to bywa różnie. Wiadomo, my nie skreślamy ich. Wiem, bo sam problemy na tle takim, a nie innym miałem. Dlatego wiem, jak jest. Miewałem naprawdę noce niespokojne. Dlatego doceniam to. I dziękuję Bogu za to, że teraz tak już jest. Mamy być trzeźwi. Wiadomo, nie powiem, absolutna trzeźwość. Sam nie jestem w tym święty, zdarzy mi się. Ja, moi drodzy, mam tak, że napiję się. Okej, raz za czas piwa się napić to nie jest czymś złym. Raz na jakiś czas. Bywa tak, że przez tydzień się napiję piwka, a później przez 2 czy 3 miesiące nic. Jestem z wami uczciwy. Mówię, jak jest. Nie uważam, żeby to samo w sobie było złe, jeżeli ktoś nadużywa tego. Jeżeli to już nie jest piwko na jakiś czas, tylko jest to czteropak, dwa czteropaki w ciągu dnia i codziennie, no to za dobrze już nie jest. To wtedy stajesz się niewolnikiem tego, czego nadużywasz. I nawet nie jesteś świadom tego, bo mówisz, a co to tam, 4 piwka, to zaraz do jutra nic nie będę miał z tego we krwi. Będziesz miał, <laughs> oj, będziesz miał. A ile kłopotów w świecie duchowym jeszcze. Więc prosi, abyśmy byli trzeźwi. Piotr pisze, bądźcie trzeźwi, czuwajcie, przeciwnik wasz diabeł chodzi wokoło jak lew ryczący, szukając kogo by pochłonąć. On też zna nasze punkty. On nie umie czytać w naszych umysłach, w naszych głowach. Nie, to tylko potrafi Bóg. Szatan przez technologię do tego dąży. Ja myślę, że czymś takim będzie znamię bestii. Znamię bestii. Poprzez technologię on będzie mógł poznać to, co mamy tutaj. I wtedy już Bóg cię odrzuci. Odrzucić. A raczej on nie chce tego. To ty sam uczynisz poprzez przyjęcie tego znamienia bestii, bez którego nic nie będziesz mógł kupić ani sprzedać. Więc pomyślcie sobie, ile osób zostanie postawionych przed naprawdę Ciężkim pytaniem. To co, moje dzieci mają umrzeć, bo nie będę mógł im nic kupić, bo nie przyjmie jakiegoś znamienia bestii? Tak. Nawet jeżeli by miało być, to tak. Nawet jeżeli by miało być, to tak, bo wtedy przegrasz życie swoje, wieczne. Bo zaoferują mi, że będę mógł chodzić, bo naprawią mi kręgosłup. Dane mu będzie czynić cuda obrazowi bestii, przed którym będą się ludzie kłaniać. Wiele tutaj ludzi twierdzi, że to będzie nic innego jak ta sztuczna inteligencja, jak to będzie ta cała postępująca maszyna tego. Maszyna tego. Oni chcą po prostu człowieka zrobotyzować. Zrobotyzować chcą. Mówi się tam różne rzeczy na temat wstrzykiwanego grafenu w szczepionkach, który był tam, do czego on służy, jako nośnik czegoś, czego to się nawarstwia, to się piętrzy, no ale nie o tym będziemy mówić teraz. Tutaj mamy być, moi drodzy, jak już wspomniane było wcześniej, trzeźwi. Mamy czuwać. Mamy przede wszystkim ufać naszemu Bogu, bo diabeł będzie chciał właśnie, jak już mówiłem, nie zna naszych umysłów, ale obserwuje nas. Obserwował ludzkość kilka tysięcy lat, więc wie, jakie są nasze mocne strony, słabe strony, wie, jak nas podejść, jak nas rozegrać. On wie o tym, on wie. Nie czyta naszych myśli dosłownie, ale my mamy naszego Boga. Ten, który się trzyma Jego. Kto się trzyma naszego Boga, od tego szatan ucieka. Nawet jeżeli powróci po jakimś czasie, to wiemy, jak się bronić. Stajemy się już w tym mocniejsi, ugruntowani. To są też próby. To są też próby. Przeciwstawcie mu się mocni w wierze, wiedząc, że te same cierpienia są udziałem braci naszych w świecie. Nie tylko my przechodzimy to. Nie tylko my doświadczamy różnego rodzaju prób, ataków. Są różne. Niektórzy mają dosłownie fizyczne ataki, gdzie ten demon się może manifestować. Są też tacy. Nie jeden zeznawał, że budził się w nocy i czuł, jak miał zaciśnięte dłonie tutaj, albo dostał centralnie w twarz.
Sam miałem takie przygody, <laughs> dwie, o których mówiłem w sumie, kiedy budząc się w nocy coś czułem. No, nie tylko my w tym tkwimy, moi drodzy, nie tylko my. My to znosimy, my w tym trwamy, ale my mamy Boga jako naszą pomoc, bo gdyby nie On, to byśmy sfiksowali już dawno temu. Ja sobie zdaję z tego sprawę, bo sam takim bym był. My się mamy przeciwstawiać temu złemu. Zdarzy się nam upaść, wiadomo, że tak. Dlatego przypominamy sobie, kto jest naszym orędownikiem, naszym jedynym pośrednikiem między nami a Bogiem. O tym mówi Biblia. Jest jeden pośrednik. Nie ma innych. Nie modlimy się przez innych pośredników. Nie odbierajmy Bogu chwały. Nie odbierajmy Mu tej chwały. A Bóg wszelkiej łaski, który was powołał do wiecznej swej chwały w Chrystusie, po krótkotrwałych cierpieniach waszych, sam was do niej przysposobi, utwierdzi, umocni, na trwałym postawi gruncie. Kochani, to jest ten proces wzlotów, upadków, dźwigania się, pójścia dalej, znowu upadek. W tym właśnie, jak tutaj pięknie Piotr napisał, że Bóg wszelkiej łaski, który was powołał do wiecznej swej chwały w Chrystusie po krótkotrwałych cierpieniach, bo jakby się na to nie patrzeć, czy te próby, czy te walki na płaszczyźnie zwłaszcza duchowej, które toczymy, czy to będzie rok, 2, 3, 5, 10, to tak naprawdę jest krótki okres. Podług tej wieczności to jest naprawdę krótki okres. A Bóg nas wzmacnia. On nas wzmacnia. On sam was przysposobi, utwierdzi, umocni, na trwałym postawi gruncie. Wystarczy tą drogą z nim iść. Wiem, bo sam po sobie to widzę. Czasami ten progres jest wolniejszy, czasami idzie to bardziej do przodu. Upadamy, potykamy się, On nas dźwiga. Prosimy o to, Panie mój. Nie pozwól nam upaść do końca. On nas powołał do wiecznej swej chwały w Chrystusie, bo ci, którzy w to uwierzyli wszystko, są powołani do tej chwały. Rozumieją to, wiedzą, że to nie jest żaden blef, teoria spiskowa, czy po prostu bajki, tylko to jest najszczersza prawda. To co, tyle milionów ludzi na świecie ma urojenia? Proszę was. Urojenia można mieć po nadużywania psychodelików. Wtedy można mieć jakieś urojenie, omamy albo coś innego. Ale nie po tych wszystkich świadectwach. Zresztą sam już w tym siedzę jakiś czas, sam doświadczyłem pewnych rzeczy, dlatego no, kto mnie przekona? Jaki ateista mi wybije to z głowy?
Jakieś książki psychopatów, którzy twierdzą, że Bóg jest Bogiem <laughs> urojonym? No przecież to sataniści piszą. Ateizm jest niczym innym jak formą satanizmu. Wierzyć, że Boga nie ma. To jest pozbawione wszelkiego sensu w ogóle. I to są piękne słowa. A Bóg wszelkiej łaski, który was powołał do wiecznej swej chwały w Chrystusie, po krótkotrwałych cierpieniach waszych sam was do niej przysposobi, utwierdzi, umocni, na trwałym postawi gruncie. Będziemy tymi ziarnami, które są posiane na żyzną glebę. I wydamy owoc. Jedni 30-krotny, drudzy 60, a jeszcze inni 100. Trwajmy w tych uczynkach, w dobrych uczynkach. Trwajmy w przestrzeganiu praw Boga, przykazań. Trwajmy w tym. Bóg umacnia nas każdego dnia, uczy nas tego, wykorzystujmy to, bądźmy świadomi tego. Czasu naprawdę zostało niewiele. Trąbimy i ostrzegamy. Robimy co w naszej mocy, na tyle, na ile każdy z nas może. Bo to o to chodzi, żeby każdy z was miał szansę. Znaczy tą szansę ma, tylko żeby nabył tej świadomości, że to wszystko się dzieje naprawdę. Że ten narastający stan, anarchia książąt, to powariowanie ich, straszenie, to tak naprawdę kto ma ten pokój Chrystusowy, jak wspominałem to w niejednym odcinku wcześniej, nie będzie się bał. Nawet jeżeli ten strach się pojawi, to będzie on krótkotrwały. Krótkotrwały. Można tak zaufać Bogu, że naprawdę oddajemy Mu wszystko w Jego ręce, całą naszą troskę. I tak też mamy, jak było to w 7 wersecie napisane, wszelką troskę swoją złóżcie na Niego, gdyż On ma o was staranie. Ten, który uczynił to wszystko, co nas otacza. Nikt nie będzie się nami potrafił lepiej zaopiekować niż nasz Bóg. Nikt. Nikt na tej ziemi nie zrobi tego lepiej, jak nasz Bóg. Nikt. Tylko On. Żadne tam zapewnienia polityków. Zapewniali nas o pokojach, o tym, że stany powodziowe nie są tak straszne, a później ludzie tracili dobytki. Ludzie to są, zwłaszcza politycy w bardzo dużej mierze, to są kłamcy. To są kłamcy, oni po prostu kłamią. Uprawianie polityki to uprawianie kłamstwa. Bogacenie się na cudzej krzywdzie, jak najbardziej tak.
Oszukiwanie, wałki finansowe, dobieranie się do pieniędzy ludzi. Znamy takie przypadki z OFE albo innych wałków. <laughs> Tak to jest, moi drodzy. To jest polityka. Polityka jest czymś złym. Jeżeli twoje dziecko nie ma aspiracji, żeby zostać politykiem, drogi rodzicu, bądź dumny z tego dziecka. Bądź dumny. To już jest sukces. Te kilka rad, jest oczywiście ich w Piśmie Świętym znacznie więcej, ale przedstawionych dzisiaj naprawdę wystarczy, kochani. Wystarczy, aby naprawdę przyjść do naszego Boga. Czytać to. Czytajcie Słowo Boże. Czytajcie i módlcie się. I módlcie się. Módlcie się. Proście Boga o zrozumienie, o pojęcie tego, co się dzieje, bo naprawdę czas jest bliski. Alarmujemy, prosimy. Przy tym też jesteśmy i wyśmiewani, i niezrozumieni co najmniej. No ale taka jest prawda. Czas pokoju minął. Nadchodzi czas sądu. I to będzie straszny dzień, okropny dzień. Naprawdę, to będzie straszny dzień. Dla tych, którzy nie wierzą, którzy odrzucają Boga i robią to świadomie czy nieświadomie. Dla tych wszystkich to będzie dzień sądu. Straszny dzień. Dla nas też, ale my wiemy, że to będzie sąd Chrystusowy, a i tak czy siak z uczynków będziemy rozliczani. Bo jak jest też napisane, nawet ze słów, z każdego próżnego słowa zdamy relację przed naszym Bogiem. Ze słów i z uczynków. I odbierzemy nagrodę adekwatną do naszych wysiłków, starań. Ku chwale naszego Boga. Niech tak będzie i niech się stanie. Dziękujemy i jeżeli wytrwałeś do końca, bardzo Cię proszę, jeżeli uważasz, że warto, to podziel się tym nagraniem z kimś innym. Zostaw łapkę w górę. Subskrybuj kanał po jeszcze więcej wideo. Komentarz dla zasięgu. Dziękuję Ci, że jesteś. Dziękuję Ci, błogosławię Tobie w imieniu naszego ukochanego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Jemu niech za wszystko będą dzięki. Z Bogiem. Cześć.